Okej, zanim zaczniemy, muszę zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Najpierw wyjaśnijmy sobie, czym są symulacje misji kosmicznych. Są to misje księżycowe bądź marsjańskie, tylko nie w kosmosie, a zorganizowane tutaj na Ziemi, w specjalnych miejscach zwanych habitatami. Habitaty to są takie symulacje baz księżycowych bądź marsjańskich i zazwyczaj znajdują się one, są budowane na pustyni, wewnątrz tuneli lawowych, czyli takich jaskiniach, albo ogólnie odizolowanych miejscach, tak żeby ludzie nie przeszkadzali. Tego typu misje nazywa się misjami analogowymi, właśnie czyli symulacje misji kosmicznych, a uczestnikami nazywa się analogowych astronautów. W sensie analogowi astronauci to są uczestnicy tych misji i to nie są prawdziwi astronauci. I one mają nas przygotować do prawdziwych podróży w kosmos właśnie na Księżyc, na Marsa czy na inne ciała niebieskie. Niestety tego typu misje nie są proste, bo wiążą się one z izolacją od świata zewnętrznego. Trzeba spędzać czas z tymi samymi ludźmi dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, co też nie jest proste. Między innymi jest to brak prywatności, no chyba że w toalecie, ale <laughs> ile można siedzieć w toalecie, tak? W zamkniętym. Jest to ogólnie kupa roboty, ale tutaj mam na myśli <laughs> pracę przy eksp- Tutaj poprzez kupę roboty mam na myśli pracę przy eksperymentach, wypełnienie raportów, czyli życiu tak jak astronauta. Wiąże się to też z ciężkimi warunkami, nie zawsze, ale często. Na przykład jak ja byłam na Islandii, to przez kilka dni musiałam mieszkać wewnątrz tunelu lawowego właśnie, gdzie było zimno, ciemno, mokro, generalnie dramat i musieliśmy cały czas z moimi kolegami mieć na sobie kilka warstw ubrań, bo nie dało się tam wytrzymać normalnie.
Na szczęście symulacje misji kosmicznych trwają tylko tydzień, dwa tygodnie, czasami miesiąc, w zależności od misji. Tylko najgorzej, jak człowiek faktycznie zacznie latać na tego Marsa i takie misje będą trwały aż kilka lat. Dlatego symulacje misji kosmicznych są bardzo ważne, ponieważ już teraz próbujemy rozwiązać problemy, które będą mieli przyszli astronauci. Próbujemy ułatwić im życie. I między innymi opracowywane są metody redukcji stresu. Na przykład razem z moim kolegą Marcinem Dornowskim, który jest prorektorem, profesorem Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku, przeprowadzaliśmy tego typu eksperyment związany z redukcją stresu. Marcin wymyślił, żeby wykorzystać metodę tak zwaną neurofeedback E E G. Jest to ćwiczenie, które polega na tym, aby wykorzystywać odpowiednie fale mózgowe, aby się zrelaksować. Także przeprowadziliśmy ten eksperyment w trakcie dwóch misji. I to było tak, że w trakcie tych dwóch misji podzieliliśmy astronautów na dwie grupy. Grupę kontrolną, która nie brała udziału w tym eksperymencie akurat. Znaczy brała udział, ale nie wykonywała badań właśnie w trakcie, w, sam, w trakcie samej misji. I grupę badaną, która wykonywała właśnie te badania w trakcie misji. To znaczy za każdym razem codziennie trzeba było podłączać do nich, a dokładniej to ja podłączałam, bo byłam za to odpowiedzialna w trakcie jednej z misji. Musiałam podłączać do nich elektrody do ich głów i nie, to nie bolało, nikomu nic się nie stało, wszystko było bezpieczne. Podłączałam za każdym razem elektrody do ich głów odpowiednio. Te elektrody były podłączone do urządzenia E E G i do komputera, a na komputerze była wyświetlana animacja i za pomocą właśnie pobudzenia odpowiednich fal mózgowych odpowiedzialnych za relaksację trzeba było poruszać tą animacją. Na przykład jeden z moich kolegów notorycznie zasypiał w trakcie tego ćwiczenia. Tak bardzo się relaksował. Oczywiście obydwie grupy, tak podkreślając, przed i po misji, czyli i grupa kontrolna, i grupa badana, obydwie te grupy były badane pod względem odporności na stres, a dokładniej była badana efektywność sfer fizjologicznej, biochemicznej i psychologicznej. Czyli daliśmy im trudne zadania do wykonania, przy których mogli się zestresować, czyli zapamiętanie czegoś i tak dalej właśnie.
I okazało się w trakcie tych dwóch misji, że grupa badana jak najbardziej była o wiele bardziej zrelaksowana niż grupa kontrolna. Także napisaliśmy na ten temat publikację naukową, która została później opublikowana i zaprezentowana w trakcie International Aeronautical Congress, czyli największej konferencji kosmicznej na świecie. To było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Paryżu. I tą, tą publikację aktualnie można znaleźć między innymi na ResearchGate, także gdyby ktoś chciał poczytać, to może ją tam znaleźć. Co więcej, nasz eksperyment znalazł się na liście eksperymentów Europejskiej Agencji Kosmicznej i Polskiej Agencji Kosmicznej, które polecą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Także wow. <laughs> Także takie fajne rzeczy robimy w Polsce kosmiczne. Tylko teraz niektórzy z was pewnie się zastanawiają, ale co taki zwykły człowiek może z tego mieć, że robimy takie eksperymenty w kosmosie? Okazuje się, że neurofeedback E E G, czy też znany też jako biofeedback, jest wykonywany już od wielu, wielu lat na Ziemi. Nie został stworzony tylko na potrzeby misji kosmicznych. Jest wykonywany tutaj na Ziemi w wielu krajach na świecie, tym także w Polsce. W Polsce są terapeuci, którzy wykonują tą terapię. Co więcej, ta terapia jest dla każdego, w każdym wieku, niezależnie od stanu zdrowia. Ponieważ jest ona wykonywana, głównie jest ona wykonywana w trakcie, dla, w przypadku sportowców, w przypadku ludzi z autyzmem, A D H D, po ciężkich operacjach, ale tak naprawdę każdy może zostać poddany tej terapii. Co więcej, ta terapia nie tylko redukuje stres, ale także poprawia pamięć, wspomaga walkę z depresją i też między innymi, co jest plagą dwudziestego pierwszego wieku, wzmacnia koncentrację. Niestety ta terapia jest trochę mało jeszcze znana, także mam nadzieję, że dzięki mojej mowie teraz tutaj będzie o wiele bardziej znana i że uczestnicy tutaj, wszyscy, którzy obejrzą tą mowę, znajdą sobie w internecie, czym jest dokładnie neurofeedback E E G i może zapiszą się nawet na taką terapię, bo myślę, że warto.
Ale tak jak wspominałam, niestety trzeba iść do terapeuty i tak dalej, więc nie jest ona aż tak swobodnie dostępna. Właśnie trzeba się zapisać do terapeuty, terapeuta musi zapisać nas na taką terapię, więc nie jest dostępna po prostu od ręki, tak zupełnie. Więc tak właściwie czego jeszcze analogowi astronauci mogą nas nauczyć, jeżeli chodzi o walkę ze stresem? Ponieważ misje są stresujące i musimy sobie jakoś radzić ze stresem. A jak wspominałam, ten eksperyment został wykonany tylko w trakcie dwóch symulacji misji kosmicznych. I nie zawsze analogowi astronauci wykonują tego typu eksperymenty po prostu. Bo wykonują oczywiście różnego rodzaju eksperymenty, ale nie zawsze związane z redukcją stresu na każdej misji. Więc jak sobie analogowi astronauci radzą ze stresem? Pewnie was nie zaskoczę, ale analogowi astronauci korzystają z tradycyjnych metod redukcji stresu, czyli ćwiczenia fizyczne, których nikt nie lubi albo mało kto lubi. Oczywiście śpią odpowiednio długo, około osiem godzin. O tym też mało kto pamięta. Są to na przykład drzemki dwudziestominutowe w ciągu dnia. Z mojego doświadczenia ja bardzo polecam na przykład. Jest to na przykład medytacja albo na przykład najprostsze oddechy, czyli to, co zrobiłam na początku mowy, czyli wdech i wydech. I ja na przykład od razu się uspokoiłam, już mi było lepiej. Także bardzo mocno polecam oddechy. Ale wiecie, co jeszcze na przykład sprawia, że czuję się lepiej i spokojniej? Zwłaszcza w trakcie symulacji misji kosmicznych? Taka zwykła ludzka życzliwość i empatia. Na przykład jak byłam na symulacji misji na Islandii, to tam w załodze bardzo mocno się wspieraliśmy. I nie tylko w załodze, ale też kontrola misji, czyli organizatorzy nas wspierali. Często pytaliśmy się, jak się czujesz, czy wszystko okej, czy nie jesteś już chory, bo tak jak mówiłam, było tam zimno, ciemno, mokro, łatwo było się pochorować. Wspieraliśmy się, pocieszaliśmy się, mówiliśmy sobie, że damy radę i daliśmy radę. Także empatia ma naprawdę wielką moc. Taka ludzka, zwykła życzliwość. Także podsumowując moją mowę, poszukajcie w internecie terapii neurofeedback E E G. Pamiętajcie o tradycyjnych metodach redukcji stresu i może albo po prostu bądźmy dla siebie mili. Dziękuję.